Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj yy, pięć zdrapek. Tak kupione na szybko. Wróciłem po nocce, także tylko aby wskoczyłem do lotka. Nie, dzisiaj też nie robię tego całego tam y, kolektur, nie sprawdzam. Od jutra zacznę sprawdzać. Dzisiaj jeszcze taka po drodze kolekturka tam. No faktycznie to jest no, kolektura, bo to nie jest moja kolektura, więc y, no, no faktycznie dobrze, co ja pierniczę, widzicie, już łeb busuje po, <laughs> po nocce. Dobre, no przecież to jest tam taki sklepik, no można powiedzieć, że taki sklepik osiedlowy, tam jest też taka yy, punkt lotto, o. Dobra, czyli mamy tak, gruby portfel z numerem dwudziestym ósmym, czas na premię z numerem czterdziestym pierwszym, yy, Sherry siedem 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 w dwudziestym piątym, Crazy siedem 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 z numerem trzecim i, i krzyżóweczka oczywiście z numerem drugim. W bonusie chomik. A mamy, mamy chomik, mamy chomik, mamy, u pan. Dobra, teraz tak. Koszt to jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych. No i co? Naddrapiemy tą krzyżóweczkę i widzimy się za momencik. W tym czasie daj subskrypcję, łapkę w górę. No i co? Uwaga! Zaraz jestem. Naddrapana krzyżówka nasza i mamy tylko słowo rok. H i M brakuje w chomiku, więc jest szansa, bo te litery często występują, ale wiadomo jak to jest. <laughs> Dobra. No to co? Lecimy z tą najnowszą czas na premię. Byliśmy właśnie nad jeziorem w sobotę, niedzielę, także yy, w sobotę znaczy się w niedzielę. W sobotę byliśmy nad jeziorkiem, super pogoda, kurczę, dwudziestego września, żeby takie coś ma, popływałem jeszcze, dzieciaki popływały normalnie, woda elegancko. No i po drodze kupiliśmy w takim sklepiku, tam też taki jakiś osiedlowy taki sklepik wiejski, no. Czas na premię i, i co? I pięć dych było, pięć dych i dycha. No, ale teraz nie nagrywaliśmy tego nad jeziorkiem, spokojnie tam.
I co mamy? dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, jedenaście, cztery, dwanaście, dwa, trzynaście i trzydzieści cztery, czyli czas na premię przerżnięta. Nie wiem, ja tam do niej nie mam. Ja nie wybierałem tej premii, a jakoś coś mi w niej nie idzie. Dzisiaj znowu zero. Także gruby portfel zobaczymy. A mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć i same dwudziestki. No tak. Sieka, no to już powinno coś paść. Czy będzie wszystko obok? <laughs> dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzy i dwadzieścia dwa. No, szesnaście. No i zobaczcie, jest dwadzieścia sześć, nie? osiem, jedenaście, osiemnaście, mamy same dwudziestki, dwadzieścia pięć, no. <laughs> To, to jest najlepsze, nie? dwanaście, dwadzieścia jeden, noż kurczę, nie, to się nie dzieje naprawdę. I dwadzieścia, jest dwadzieścia dziewięć na końcu <laughs> dali piątala. O kurczę, shit. No dobra, dwadzieścia dziewięć. Mamy pięć złotych w grubym portfelu z numerem dwadzieścia osiem. No to weźmiemy sobie moją szczęśliwą, szaloną siódemkę. Zobaczymy, czy tu coś padnie, czy nie. Na razie nic nie ma. A dzisiaj tak się ochłodziło, kurczę, wczoraj jeszcze wieczorem, jeszcze tak koło pierwszej w nocy to było jeszcze super fajnie, ciepło. A tu teraz niecałe dziesięć godzin, gdzie tam dziesięć, sześć godzin od tego i momentalnie chłód. Szkoda, ale jeszcze ma być ciepło, tam w październiku niby po dwadzieścia stopni ma być do połowy. I co? Crazy siedem, no niestety, ale pusta. No to na razie mamy piątala. No to weźmiemy wiśniową. Może wiśniowa coś przyniesie.
Też nic. Też nic. No niestety. Też y, nie przyniosła nic, także mamy nadal pięć złotych. No to kiepski odcineczek znowu się szykuje. Tu troszeczkę podwyższymy. Dajcie te H i H M. O, H M wyszło. J. J. <clears throat> Muszę jeszcze dzisiaj zrobić leczo, bo tam urosły nam papryczki czerwone na tym, na ogrodzie, tak zasadziliśmy parę sztuk i po prostu wziąłem i dzisiaj zrobię leczo. A leczo tam raz, dwa. Jeszcze dzisiaj na nockę, także muszę się jeszcze zdrzemnąć potem po południu, ale jeszcze z Karolkiem na trening, Kinga na tańce. Potem już Basia dojedzie z pracy, to ich odbierze, a ja się pójdę zdrzemnąć. I tak dnia na dzień lecimy z tym koksem. Y. I co? No dobra. Y, y, y. Hmm. Gdzie jest Y? Tu. Tylko jedno. No niedobrze, no niedobrze. G. Nie ma ta M I, I H. G, G, nie chcą dać. G, G, G. Czy jest gdzieś G? Coś mało tutaj tego. Czyżby A się miało pojawić? Ale jak A by się pojawiło? No może. To nie pojawi się M albo, albo ten yy, H, nie? Y, G. No, jakby A się pojawiło, to już byśmy mieli wygraną. No dobra, to lecimy. Mamy M. To jeszcze H tylko brakuje. Jest szansa duża, bo <laughs> H często jest, tylko że jak jest potrzebny, to go nie ma. N, N było, dobra. Tutaj nie ten. M, dobra. Nic to nie przyniosło. M. Tu mamy tym. To jest pierwsze słowo.
M. Nie no, A nie będzie. Bo <clears throat> M. To może być T H. M. To jeszcze było G. I będzie to H, czy nie będzie? Emocje do końca. Na razie to jest E. Hmm. E. Gdzieś tam jakieś słowo się powinno... O, tu właśnie. O, cent i bem. Cent i bem. Ale to są dwa. A już myślałem, że tu jest jakieś jedno utworzone, a to jednak tutaj nie. Dwa są. Szkoda. Ej, tu mamy E, tu jest to jedno, widzicie. Myślałem, że to jest tam, a to jest tu. No właśnie, może być to F na końcu, zamiast H. Ale myślę, że będzie H, będzie H. Kurczę, dajcie H. I teraz dajcie literkę H. H jak hulajnoga. No niestety będzie Z. Kurczę, nie dali. A Z to sobie mogą, wiecie co zrobić, nie? No właśnie, nie ma Z tu już. Tu jest brzeg, ale to jest też drugie. Fiu, fiu, fiu. S nie było, F nie było, no tak. Czyli kiszka z makiem. dwadzieścia zyla nie dali. A mamy co? C, T. No trudno. No trudno. Spontaniczne wejście do tego i nic z tego nie wyszło. Na czterdzieści złotych wydane, mamy pięć złotych wygrane. W grubym portfelu, też rzeczywiście gruby jak jasny, ja nie mogę, nie dopnę go. Aż taki gruby, że go nie dopnę. Na czterdzieści pięć wygrane, trzydzieści pięć tyły, także ta kolektura nie za bardzo jednak. Znaczy punkt. Zobaczymy następne. No dobra. To by było na tyle na dzisiaj. Biorę się za leczo.
Trzeba zużyć te nasze papryczki, wszystko mamy z ogródka. Pomidorki, papryczki i lecimy z tym koksem. Kiełbaska jest, przecier pomidorowy jest, zrobiony własny, także będzie super kiełbaska i cebulka. I lecimy z leczo. Dobra, kit z lotto, lecimy z leczo. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i co, widzimy się jutro. Trzymajcie się, do następnego, cześć.